W tym meczu postawił na zagęszczenie środkowej strefy boiska. Pięciu środkowych pomocników, każdy z nich o wartościach.
Louis van Gaal w ostatniej chwili musiał dokonać korekty. Wyszedł jeszcze na rozgrzewkę Sneijder, ale jednak ten uraz, którego się nabawił na treningu, uraz mięśnia. Luis walczy, Van Persie, Van Persie, Robben, Robben ucieka Thiago Silvie, oj! I to jest po pierwsze rzut karny, a po drugie zdaje się czerwona kartka dla Thiago Silva.
Tutaj sędzia główny
A teraz Van Persie, 1-0 dla Holandii. Trzecia minuta, 47 gol w Narodowym.
w okolicy koła środkowego rozpoczyna się.
Popatrzmy, Robben, Robben nie ma spalonego, jest szansa de Guzman, David Luiz wybił fatalnie, wprost pod nogi Blinda, Daley Blind, 16 minuta, 2-0 dla Holandii.
Nawet nie zdążyłem dokończyć swojej myśli i po raz kolejny środkowo
4 lata temu, teraz bez niego koledzy sobie dają radę, Oscar, Oscar Cillessen. Między stoperami Van Persie. Robben zaczyna swój rajd, Robben wykłada piłkę de Guzmanowi. Chciał chyba technicznie. Płynnie ta akcja do pewnego momentu Holendrów wyglądała, ale teraz jeszcze kończy ją strzał Van Persie. 45. minuta. Jednak Oscar, ale za nisko i już tak ze złością poprawiał to Maxwell.
pozwalają na taką grę.
Robben, Robben, Robben! I gdzie ta piłka leci? Leciała bardzo blisko bramki, rozpocznie Julio Cesar. Druga też Ramirez, Ramirez, Ramirez obok bramki. David Luiz, trzech Brazylijczyków przedłużyło ten holenderski mur. Oni gdzieś tam będą starali się zrobić miejsce. David Luiz, Cillessen. Robben, Julio Cesar. Robben do Jan Mata i 3-0. Ostrzelił bramkę Georginio, ale nie jest to Brazylijczyk. Georginio Wijnaldum.
To jest podręcznik, można bić brawo.